Centrum Drogi Mlecznej to miejsce o intensywnym promieniowaniu i grawitacji, skrywające wiele tajemnic. To tam siły natury doprowadzane są do granic możliwości. Ciekawe, co by się stało, gdyby nasza planeta znalazła się w tym kosmicznym chaosie i jakimś cudem udało jej się przetrwać? Rozpocznijmy więc podróż do serca naszej galaktyki. Wyobraź sobie taką sytuację. Unosisz się w przestrzeni kosmicznej otoczony miliardami gwiazd. Nagle dostrzegasz w oddali jasną, wirującą masę gazu i pyłu. To, mój przyjacielu, jest galaktyka Drogi Mlecznej, nasz dom w ogromnym wszechświecie. Szacuje się, że Droga Mleczna zawiera ponad sto miliardów gwiazd, a jej szerokość wynosi około stu tysięcy lat świetlnych. Innymi słowy, gdybyś podróżował z prędkością światła, przebycie Drogi Mlecznej z jednego końca na drugi zajęłoby ci sto tysięcy lat. To kilka bilionów kilometrów. I to nie jest tylko statyczny zbiór gwiazd i gazu, to dynamiczny, rozwijający się system. W rzeczywistości Droga Mleczna porusza się obecnie w przestrzeni kosmicznej z prędkością około dwóch milionów kilometrów na godzinę. Jedną z najbardziej fascynujących rzeczy w naszej galaktyce jest jej kształt. Droga Mleczna jest galaktyką spiralną, co oznacza, że wygląda jak dysk z centralnym zgrubieniem i ramionami. Ramiona to obszary, w których rodzą się nowe gwiazdy i to tam, oprócz gazu i pyłu, jest ich właśnie najwięcej. Tu też znajduje się Układ Słoneczny, który stanowi zaledwie małą plamkę w wielkim kosmicznym gobelinie Drogi Mlecznej. Jest oddalony od centrum galaktyki o około dwadzieścia sześć tysięcy lat świetlnych. Dość duża odległość, prawda? Układ Słoneczny również porusza się po Drodze Mlecznej, orbitując wokół centrum galaktyki. Potrzebuje około dwustu trzydziestu milionów lat, aby wykonać jeden pełny obrót. To oznacza, że od ery dinozaurów przebyliśmy zaledwie jedną czwartą tej drogi. Pozycja Układu Słonecznego w galaktyce wpływa na nasze życie na wiele sposobów, na przykład ilość promieniowania i promieni kosmicznych, na które jesteśmy narażeni, czy prawdopodobieństwo uderzenia asteroidy. Ponadto dzięki takiej lokalizacji możemy podziwiać niesamowite widoki otaczającego nas wszechświata. Jesteśmy w stanie zobaczyć inne galaktyki, mgławice i gromady gwiazd z zapierającymi dech w piersiach szczegółami. Mamy więc całkiem ciekawych sąsiadów. Można powiedzieć, że jesteśmy szczęściarzami. Ale co by się stało, gdybyśmy nie mieli tyle szczęścia? Co by było, gdyby Ziemia znajdowała się w centrum Drogi Mlecznej? Tam właśnie znajduje się region przestrzeni zwany Centralnym Zgrubieniem Galaktycznym. Przypomina kulę dyskotekową, ale zamiast błyszczących lusterek jest pokryta gwiazdami. No i jest naprawdę ogromna, ma około dziesięć tysięcy lat świetlnych średnicy.
Centrum Drogi Mlecznej jest też miejscem pełnym ekstremalnych warunków, które przyprawiłyby o dreszcze nawet najodważniejszego astronautę. Cząstki o wysokiej energii i intensywne pola magnetyczne mogą siać spustoszenie w elektronice i statkach kosmicznych. Intensywne pola promieniowania mogą usmażyć wszystko na swojej drodze. Nie jest to więc miejsce przyjazne dla życia. Gdyby Ziemia znajdowała się gdzieś bliżej centrum galaktyki Drogi Mlecznej, wyglądałaby zupełnie inaczej. Przyjrzyjmy się zatem niektórym potencjalnym efektom takiej lokalizacji. Zacznijmy od promieniowania. Jak wspomniałem wcześniej, centrum Drogi Mlecznej jest jednym z najbardziej zagęszczonych promieniowaniem regionów w galaktyce. Przez to życie na Ziemi byłoby bardzo trudne, jeśli w ogóle możliwe. Dobrze, że mamy pole magnetyczne. Jest ono jak gigantyczna tarcza, która chroni nas przed szkodliwym promieniowaniem z kosmosu. Ale czy byłoby w stanie nas chronić, gdybyśmy znajdowali się w centrum Drogi Mlecznej? Niestety nie. Ujmę to w ten sposób. Nasze pole magnetyczne jest jak maleńki parasol, a promieniowanie to potężna burza z piorunami. Także jeden zero dla galaktyki. Ale nie wszystko byłoby takie apokaliptyczne. Istnieją pewne odważne organizmy, które są w stanie przystosować się do wysokich poziomów promieniowania. W końcu życie na Ziemi ewoluowało i może przetrwać praktycznie wszędzie, od głębi oceanów po lodowe bieguny. Wyobraźmy więc sobie, co by się stało, gdybyśmy w jakiś sposób przystosowali się do przetrwania w tak trudnych warunkach. Moim zdaniem ludzie mieliby twardą, łuskowatą skórę, która chroniłaby ich przed promieniowaniem, a rośliny unikalne struktury pozwalające im rozwijać się w tym srogim środowisku. Ale mimo to nadal odczuwalibyśmy skutki promieniowania. Na przykład mogłoby ono uszkodzić cząsteczki D N A i spowodować mutacje. Wyobraź sobie świat, w którym rośliny rosną z pięcioma liśćmi zamiast czterech, zwierzęta mają dziwnie zabarwione futro, a ludzie nietypowe kolory oczu lub inne unikalne cechy. A to tylko kilka najlepszych przykładów. Nie zanurzajmy się w te złe. Ponadto zaszłyby u nas pewne zmiany metaboliczne. Być może nasze ciało mogłoby szybciej przetwarzać żywność i inne zasoby, dzięki czemu roślibyśmy błyskawicznie. Rośliny byłyby wysokie i grube, a zwierzęta znacznie większe. Na Ziemi istnieją pewne organizmy, które są w stanie bioluminescencji. Dzięki wysokiemu poziomowi promieniowania mogłyby potencjalnie świecić jeszcze jaśniej niż zwykle. Wyobraź sobie, że idziesz nocą przez las i widzisz drzewa, grzyby, a nawet owady mieniące się niesamowitym niebieskim lub zielonym światłem. Przerażające, ale jednocześnie niesamowite, prawda? Okej, przejdźmy do kolejnej wielkiej zmiany, czyli grawitacji, która w centrum Drogi Mlecznej jest niesamowicie silna. Wszystko dzięki supermasywnej czarnej dziurze, która ma około czterech milionów razy większą masę niż Słońce. Nazywa się Sagittarius A Gwiazdka. I tak, jest teraz naszym sąsiadem. Wspaniale!
I nawet jeśli nie zostalibyśmy połknięci lub zmiażdżeni przez jej niesamowicie silną grawitację, to wciąż mogłaby ona wywołać wiele trzęsień ziemi i erupcji wulkanicznych. Byłaby dla nas grawitacyjnym tyranem ciągnącym i szarpiącym wszystko na swojej drodze. W zasadzie, gdybyśmy to przeżyli, moglibyśmy codziennie organizować obłędne zawody surfingowe. Jedyny minus polegałby na tym, że takie zawody wiązałyby się z narażaniem własnego życia. Choć chyba najgorsze jest to, że z tej planety nie moglibyśmy uciec. Ale grawitacja oddziałuje nie tylko na obiekty fizyczne. Czas również płynąłby dla nas zupełnie inaczej. Zgodnie z teorią względności Einsteina czas płynie wolniej w obszarach o dużej grawitacji. Innymi słowy, Ziemianie starzeliby się w zwolnionym tempie. Centrum Drogi Mlecznej jest też bardzo ruchliwym miejscem. Gwiazdy, planety i inne ciała niebieskie poruszają się tam z niewiarygodnie dużą prędkością, a ich pozycje ulegają ciągłym zmianom. Innymi słowy, mógłbyś pożegnać się z nawigacją. Systemy G P S byłyby prawdopodobnie zawodne ze względu na silne siły grawitacyjne i wysokie promieniowanie. Więc jeśli przypadkowo zgubiłbyś się w świecącym w ciemności lesie i spotkał przerażające zwierzęta, to powodzenia, ale spokojnie, mam też dobre wieści. W centrum znajdują się obłoki molekularne, czyli regiony przestrzeni, w których rodzą się nowe gwiazdy. Droga Mleczna ma do zaoferowania kilka całkiem niesamowitych widoków, na przykład wspaniałe mgławice Oriona i Orzeł, które są widoczne za pomocą teleskopów lub nawet dobrej lornetki. Gdyby więc Ziemia znajdowała się w centrum Drogi Mlecznej, siedzielibyśmy w pierwszym rzędzie i obserwowali najbardziej spektakularne zdarzenia kosmiczne. Czy to nie byłoby wspaniałe? Ogólnie rzecz biorąc, nasza planeta byłaby wówczas zupełnie innym miejscem. Oczywiście wszyscy rozumiemy, że nie przetrwałaby takiej zmiany, ale kto nam zabroni wyobrażać sobie, jak wyglądałoby życie, gdybyśmy faktycznie tam mieszkali? Chociaż sądząc po tym, co ci dzisiaj powiedziałem, nie byłoby ono wcale takie sielankowe. Także doceniajmy nasz mały, spokojny układ słoneczny.
Voyager jeden, który podróżuje w przestrzeni międzygwiezdnej od ponad czterdziestu pięciu lat i który ma już długą, siwą brodę, nie do końca, zaczął nagle przesyłać na Ziemię bardzo dziwne sygnały. Co jeszcze dziwniejsze, nie ma żadnych oznak, że sonda jest uszkodzona. Naukowcy z NASA desperacko próbują odkryć przyczynę. Co się dokładnie stało? Po pierwsze opowiem wam więcej o Voyagerze jeden, a jest to bardzo długa opowieść. To amerykańska sonda kosmiczna, którą naukowcy z NASA wysłali w kosmos piątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Celem Voyagera była eksploracja zewnętrznych planet Układu Słonecznego, czyli Jowisza i Saturna. Na początku naukowcy zakładali, że misja potrwa pięć lat. <laughs> Dobry żart. Sonda przekroczyła wszelkie oczekiwania. Nie tylko wypełniła swoją misję, lecz także nadal działa i to o wiele dłużej niż zakładano. Voyager jeden przemierza kosmos od ponad czterdziestu pięciu lat.
Nie można przecenić tego, co zrobił dla nauki. Po pierwsze, udało mu się przesłać na Ziemię zdjęcia Jowisza i Saturna. Przy okazji możesz je obejrzeć. Wszystkie są opublikowane na stronie internetowej NASA. Dzięki Voyagerowi udało nam się też odkryć kilka nowych księżyców Jowisza oraz poprzednio nieznany system pierścieni. Dowiedzieliśmy się, że wielka czerwona plama na Jowiszu to w rzeczywistości gigantyczna burza. Natomiast po opuszczeniu orbity Neptuna Voyager przesłał dużo istotnych danych o plazmie międzygwiezdnej. Voyager jeden udowodnił, jak bardzo jest potrzebny naukowcom. Następnie wyruszył ku kolejnemu celowi, pasowi Kuipera i heliosferze. Pas Kuipera to pierścień złożony z lodowych obiektów, który rozciąga się od Neptuna na odległość około pięćdziesięciu jednostek astronomicznych od Słońca. Przypomina pas asteroid, ale jest dwadzieścia razy szerszy i sto razy cięższy. Heliosfera to natomiast obszar wokół Słońca, w którym ciśnienie wiatru słonecznego jest zrównoważone przez ciśnienie gazów międzygwiezdnych. Tak, brzmi to jak naukowy bełkot. Wystarczy jednak zapamiętać, że te dane pomagają nam zrozumieć działanie wszechświata. Oto ostatnie zadanie Voyagera. Powiedzieć nam więcej o przestrzeni międzygwiezdnej. Sonda już przesłała nam ponad sześćdziesiąt kadrów Układu Słonecznego z odległości wynoszącej ponad sześć i cztery dziesiąte miliarda kilometrów od Ziemi. Naukowcy wykorzystali te kadry, aby stworzyć duży kolorowy obraz. Zdjęcie nazwano niewielkim błękitnym punktem. Pewnie domyśliłeś się, że ten punkt to Ziemia, na którą patrzą oczy Voyagera. Zdjęcie wyraźnie pokazuje, jak jesteśmy mali. Ale Voyager jeden ma jeszcze ważniejszą misję. Powiedzieć innym cywilizacjom o istnieniu ludzkości. Być może słyszałeś o słynnych złotych nagraniach Voyagera. Ludzie stworzyli wiele plików dźwiękowych i filmowych i dodali je do wspomnianych nagrań. Są podzielone na kilka sekcji. Pierwsza obejmuje słowo witaj w pięćdziesięciu pięciu językach, w tym w językach starożytnych i już nieużywanych. Ponad osiemdziesiąt procent nagrań to różne utwory muzyczne, muzyka klasyczna, na przykład Bach, Beethoven, Mozart, Strawiński, muzyka folkowa z różnych krajów i epok oraz trochę bluesa, na przykład sławne piosenki Louisa Armstronga i Chucka Berry'ego. Pozostałe dwadzieścia pięć procent to nagrania głosów ludzkich, odgłosów natury i zwierząt, a także sto szesnaście obrazów zakodowanych jako sygnały dźwiękowe. Są tam też nagrania przemówień Kurta Waldheima, byłego sekretarza O N Z, a także Jimmy'ego Cartera, byłego prezydenta U S A. To po prostu przyjazne komunikaty. Poza nagraniami naukowcy dodali igłę potrzebną do ich odtworzenia. Nie martw się, uwzględnili prosty rysunek z instrukcją, jak korzystać ze sprzętu i jak przełożyć dźwięki na obrazy.
Dodali też współrzędne kosmiczne Ziemi, które stworzyli przy użyciu mapy pulsarów. Pokazuje położenie Słońca w Drodze Mlecznej. Nagrania zapakowano w aluminiową obudowę i pokryto złotem, aby chronić je przed promieniowaniem i pyłem kosmicznym. Mając na pokładzie wspomniane nagrania, Voyager jeden wyruszył w długą podróż. Do tej pory przebył imponującą drogę. Znajduje się sto pięćdziesiąt cztery jednostki astronomiczne od nas. To około dwadzieścia trzy przecinek trzy miliarda kilometrów. To najbardziej oddalony od Ziemi wytwór ludzkich rąk. Początkowo tytuł ten należał do sondy Pioneer dziesięć, ale Voyager go prześcignął. Co za gratka dla NASA! Dawno przekroczył okres użyteczności. Voyager jeden jest tak niesamowity, że prześcignął swojego brata Voyagera dwa, który został wysłany w kosmos dwa tygodnie wcześniej. Voyager jeden porusza się z prędkością siedemnastu kilometrów na sekundę, to pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów na godzinę. Nawet najszybsze samochody sportowe na świecie poruszają się z prędkością czterysta dziewięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Trudno to sobie nawet wyobrazić. Tak czy siak obecnie Voyager zmierza do granic obłoku Oorta. Jest to hipotetyczna warstwa lodowych obiektów otaczających Układ Słoneczny. Astronomowie nie potwierdzili jeszcze jego istnienia, ale są niemal pewni, że tam jest. Przecież do niedawna nawet czarne dziury były wyłącznie teorią. Niestety Voyager jeden nie wróci do Układu Słonecznego. Będzie utrzymywał łączność z Ziemią co najmniej do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, ale w końcu ucichnie na dobre. Za trzysta lat dotrze do granic obłoku Oorta, a za trzydzieści tysięcy lat, mnie już tu nie będzie, w końcu opuści Układ Słoneczny. Jeśli po drodze nic się nie wydarzy, za kolejne dziesięć tysięcy lat dotrze do czerwonego karła Gliese czterysta czterdzieści pięć w konstelacji Żyrafy. W przyszłości sonda będzie prawdopodobnie przemierzać Drogę Mleczną. A teraz porozmawiajmy o tajemniczych sygnałach. Co się właściwie stało? Cóż, coś niezwykłego. Laboratorium silników odrzutowych NASA, które monitoruje i steruje Voyagerem, zgłosiło problem w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nasz staruszek nagle zaczął przesyłać na Ziemię dziwne dane. Cała ta sytuacja zadziwia nawet inżynierów z NASA. Myślisz sobie pewnie, że sonda się zepsuła. Prawda jest jednak inna. Z Voyagerem jeden wszystko jest w porządku. Pracuje bez przeszkód, odbierając i wykonując polecenia z Ziemi i gromadząc oraz przesyłając dane naukowe. Jednak odczyty z A A C S, co pokrótce oznacza podsystem sterowania artykulacją i wysokością, nie pokazują już, co dokładnie dzieje się z Voyagerem. System ten wspiera położenie sondy w kosmosie i pomaga jej zachować łączność z Ziemią. Ogólnie sygnały te oznaczają, że zepsuł się system odpowiadający za orientację sondy, ale naukowcy uważają, że to coś innego. Wiedzą, że źródło sygnału z anteny pozostaje w tym samym położeniu w odniesieniu do Ziemi, zgodnie z tym, co zaplanowano.
Problem nie uruchomił żadnych systemów awaryjnych na pokładzie. Sonda nie przeszła w tryb bezpieczny. Tak więc, co się dzieje? Suzanne Dodd, kierowniczka projektu, mówi, że problem wcale nie jest czymś nieoczekiwanym. W końcu Voyager jeden jest w kosmosie od czterdziestu pięciu lat. Przyznaje, że to, co dzieje się z sondą, pozostaje dla wszystkich zagadką. Naukowcy nie wiedzą dokładnie, skąd przychodzą nieprawidłowe dane. Nie wiadomo też, jaki ma to wpływ na pracę Voyagera. Dodaje jednak, że nie jest to nic dziwnego, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że sonda jest w przestrzeni międzygwiezdnej. Występuje tam bardzo silne promieniowanie i nie dotarł tam wcześniej żaden statek kosmiczny. Naukowcy z NASA potwierdzają, że nadal będą uważnie monitorować dane nadchodzące z Voyagera, aż uda się rozwiązać problem. Jeśli go odnajdą, zespół zarządzający postara się go naprawić. W przeciwnym razie będzie trzeba dostosować się do nowych warunków. Samo zrozumienie problemu może jednak nie wystarczyć. Odebranie sygnału z Voyagera zajmuje dwadzieścia godzin i trzydzieści trzy minuty. Tyle samo trwa odpowiadanie na sygnał. Cóż, przynajmniej Voyager dwa ma się świetnie, nawet jeśli obecnie jest w przestrzeni międzygwiezdnej w odległości ponad dziewiętnastu miliardów kilometrów od Ziemi. Tak czy siak, wszyscy czekamy na informację, że problem został rozwiązany. Zastanawiam się, ile jeszcze pociągnie Voyager jeden. Czy będzie w stanie dotrzeć do granic obłoku Oorta za trzysta lat? Jak myślisz? Daj znać, co myślisz w komentarzu.
Do naszej przestrzeni powietrznej wdzierają się tysiące dziwnych statków kosmicznych. Obniżają się na powierzchnię Ziemi i wywołują ogólnoświatowy chaos. Nagle otwierają się drzwi największego statku, zza których wyłania się dziwne stworzenie. Próbuje naśladować nasz język i mówi, że przybył z odległej gwiazdy, Proxima Centauri. Coś takiego jest jak najbardziej prawdopodobne, ponieważ niedawno wychwyciliśmy sygnał radiowy pochodzący właśnie z niej. Proxima Centauri to najbliższa gwiazda naszego Układu Słonecznego. Znajduje się w odległości czterech i dwóch dziesiątych lat świetlnych. Oznacza to, że strumień światła od niej pochodzący dotarłby do Ziemi w ciągu czterech i dwóch dziesiątych lat. Dystans ten odpowiada dwudziestu siedmiu tysiącom odległości od Ziemi do Słońca. Sama Proxima Centauri jest zbyt blada, żebyśmy mogli zobaczyć ją gołym okiem na nocnym niebie. Ale jej układ skrywa pewien sekret. Polećmy tam i zobaczmy, jaki dokładnie. Oto czerwony karzeł. Jest siedmiokrotnie mniejszy od naszego Słońca i ośmiokrotnie jaśniejszy. Proxima Centauri jest półtora raza większa od Jowisza i niemal sto pięćdziesiąt razy od niego cięższa. Cel naszych poszukiwań znajduje się nieco dalej.
Oto Proxima Centauri b, planeta podobna do Ziemi. Jest zaledwie o dziesięć procent od niej większa i znajduje się w ekosferze swojej gwiazdy. To idealny dystans, nie za daleko i nie za blisko. A co za tym idzie, panująca na niej temperatura również jest umiarkowana. Jeśli istnieje na niej woda, może być w stanie płynnym. To oznacza, że może również rozwinąć się na niej życie. Niewykluczone, że w pewnym stopniu już to się stało i zdołało wysłać sygnały, które otrzymaliśmy. Sygnał radiowy to w zasadzie fale. Mają one określoną częstotliwość oraz długość. Możemy z łatwością odróżnić sygnał sztuczny od naturalnego. Ten pochodzący z Proximy Centauri b ma częstotliwość dziewięćset osiemdziesiąt dwa megaherców. Radia, których słuchamy w kuchni czy samochodzie, odbierają sygnały o częstotliwości około stu megaherców. Na tej podstawie astronomowie doszli do wniosku, że sygnał ten ma sztuczne pochodzenie. Takie sygnały mogą być metodą komunikacji między rozwiniętymi światami. Jeśli to faktycznie jest wiadomość od cywilizacji mieszkającej gdzieś we wszechświecie, powinniśmy móc ją rozszyfrować. W tym celu nadawca musiałby posłużyć się najprostszą metodą kodowania. Na przykład Ziemia już wysłała sygnał radiowy w kosmos. Była to wiadomość Arecibo. Składała się z tysiąca sześciuset siedemdziesięciu dziewięciu cyfr. Jest to prostokąt o wymiarach dwadzieścia trzy na siedemdziesiąt trzy kwadraty, zawierający informacje o naszej cywilizacji. Dane te są zaszyfrowane kodem binarnym. U szczytu tego prostokąta znajduje się system cyfr, którym się posłużyliśmy. Są oznaczone na biało. To fioletowe coś jest kluczem niezbędnym do przeczytania dalszej części wiadomości. Są w nim zakodowane liczby atomowe wodoru, węgla, azotu, tlenu i fosforu, a więc pierwiastków mogących zapoczątkować życie. Jeśli odbiorcy tego sygnału poskładają te dane w logiczną całość, będą w stanie przeczytać dalszą część wiadomości. Zielone fragmenty to elementy składowe łańcucha naszego D N A. Z kolei na samym dole znajduje się sam łańcuch. Biały prostokąt wskazuje jego liczbę elementów składowych, z kolei niebieska spirala prezentuje jego kształt. Następnie widzimy sylwetkę człowieka. Niebieskie i białe obiekty po jego lewej stronie to zakodowany średni wzrost ludzi. Sam człowiek jest narysowany na końcach wiązki D N A, żeby obce cywilizacje mogły zrozumieć, jak wyglądamy. Białe prostokąty po prawej stronie jego sylwetki to liczba populacji Ziemi w momencie wysłania tej wiadomości. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym było to cztery i dwie dziesiąte miliarda, czyli niemal połowa obecnego stanu. Kolejna część wiadomości to nasz Układ Słoneczny. Duży, żółty kwadrat symbolizuje Słońce. Dalej są wszystkie planety naszego układu, włącznie z Plutonem, którego wtedy jeszcze uznawano za planetę. Ziemia jest nieco wyżej, żeby obca cywilizacja mogła zrozumieć, skąd niniejsza wiadomość pochodzi.
Ostatnim rysunkiem jest obserwatorium, z którego wiadomość została wysłana w kosmos. Sygnał ten jest obecnie w drodze do gromady gwiazd M trzynaście. Znajduje się ona w odległości dwudziestu pięciu tysięcy lat świetlnych od Ziemi, co oznacza, że do celu podróży dotrze za co najmniej dwadzieścia pięć tysięcy lat. Z kolei na odpowiedź przyjdzie nam czekać drugie tyle. Oczywiście przy założeniu, że po drugiej stronie komunikacji faktycznie będzie odbiorca sygnału. Jeśli ten z Proximy Centauri również jest wiadomością, będziemy potrzebowali czasu na jej rozszyfrowanie. Odpalmy więc nasz supermocny komputer i poczekajmy na wyniki. Ale to nie pierwszy tajemniczy sygnał, jaki do tej pory odebraliśmy z Ziemi. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym uczeni zarejestrowali nietypową wiadomość Wow. Spekulowali, że pochodziła z okolic gwiazdozbioru Strzelca. Teleskop odbierał nieznany sygnał przez imponujące siedemdziesiąt dwie sekundy. Potem, gdy jeden z uczonych spojrzał na wydruk sygnału, doszedł do wniosku, że był on sztuczny. Z wrażenia napisał na nim Wow. Sygnału tego nie dało się wychwycić ponownie do dalszych etapów obserwacji i badań. Niektórzy teoretyzują, że pochodził z przelatującego statku kosmicznego, a że poleciał dalej, nie byliśmy w stanie wykryć go ponownie. Bardzo prawdopodobne jednak jest to, że powstał on na Ziemi. Był skierowany w górę, ale odbił się od jakiegoś obiektu przebywającego na dużej wysokości. Mógł to być samolot, satelita czy kosmiczny gruz orbitujący wokół Ziemi. W ten sposób teleskop wykrył sygnał. Ponieważ był on stworzony przez ludzi, wszystkie jego cechy, długość fal czy częstotliwość mogły zmylić uczonych. W dwa tysiące siedemnastym naukowcy zarejestrowali na Proximie Centauri potężny rozbłysk, który w zaledwie dziesięć sekund zwiększył jej jasność tysiąckrotnie. Przed nim miał miejsce inny, był słabszy, ale trwał około dwóch minut. W wyniku tych rozbłysków Proxima Centauri wyemitowała gigantyczne ilości promieniowania. Jeśli na jej planecie faktycznie istniało życie, najprawdopodobniej zostało unicestwione. Wiatry gwiezdne mogły zdmuchnąć jej atmosferę i pozbawić powierzchnię warunków do życia. Generalnie planeta Proxima Centauri b otrzymuje sześćdziesięciokrotnie więcej promieniowania o wysokiej mocy oraz czterysta razy więcej promieniowania X niż Ziemia. Uczeni wykalkulowali, że prawdopodobieństwo wystąpienia na niej życia wynosi jeden do stu milionów. I choć nie znamy natury otrzymanego sygnału, możemy śmiało powiedzieć, że scenariusz z setką statków kosmicznych przylatujących na Ziemię jest niemożliwy. Naszą jedyną metodą poszukiwania pozaziemskich cywilizacji jest posługiwanie się falami radiowymi, które są jak głośne hałasy wylatujące z naszej planety w różnych kierunkach z prędkością światła. Jedynym problemem są ogromne dystanse. Droga Mleczna, nasza galaktyka, ma średnicę stu tysięcy lat świetlnych. Przypuśćmy, że na jednym z jej końców znajduje się życie. Gdybyśmy wysłali tam sygnał radiowy, dotarłby na miejsce dopiero za sto tysięcy lat. Odpowiedź z kolei otrzymalibyśmy za kolejne sto tysięcy lat.
Tak samo jeśli ktoś chciałby skontaktować się z nami. Nauczyliśmy się wysyłać i otrzymywać sygnały radiowe dopiero w dziewiętnastym wieku. Gdyby jakaś cywilizacja zamieszkująca Drogę Mleczną rozwijała się w podobnym tempie co my i również wynalazła radio, nie otrzymalibyśmy jej sygnałów przez kilka tysiącleci. Poza tym sygnały radiowe na naszej planecie powoli zanikają. Korzystamy z Bluetooth, światłowodu czy telewizji kablowej. Za około sto lat przestaniemy być widzialni dla innych światów. Albo gorzej, co jeśli faktycznie istnieje gdzieś kosmiczna cywilizacja, która wysyła takie sygnały w kosmos? Owszem, dotarłyby do nas, ale nie mielibyśmy technologii umożliwiającej ich wychwycenie. Świat, który je wysłał, rozwinął się dalej, a sygnały zanikły. Moglibyśmy co najwyżej wychwycić pozostałości fal, które przemieszczały się po wszechświecie, ale za późno ustawiliśmy nasze anteny. We wszechświecie istnieje około dwóch bilionów galaktyk. W każdej z nich są miliardy bilionów gwiazd podobnych do naszego Słońca. Być może w pobliżu niektórych znajdują się planety takie jak Ziemia, na których mogłoby rozwijać się życie. Kto wie, może taka kosmiczna cywilizacja również patrzy w teleskopy, zupełnie jak my, w nadziei wychwycenia sygnałów radiowych pochodzących z nieznanej planety.